Nie odbierają.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Wie pani co, bo ja dzisiaj się zameldowałem tutaj na pokoju. I chodzi o to, że jeszcze w łazience nie byłem, teraz poszedłem właśnie do łazienki. I tutaj na płytkach naprzeciwko okna, obok, no, obok zlewu, obok umywalki, tam gdzie lustro jest. Halo, czeka pani chwilę, bo coś zasięg mi przerywa. Słychać mnie?
Słychać?
Kacpero, 30 zł.
Chodzi o to, że tutaj obok umywalki, proszę pani, ten.
Dawaj telefony do pizzerii u Jacka i Pizza Express w Goleniowie.
No, tu naprzeciwko okna od razu taka cyferka 18 jest. I po prostu, no tu jest przyczepione do ściany taka. No jest przyczepiona do ściany ten, no taka niecenzuralna rzecz. Ktoś jakby zapomniał ze sobą zabrać, czy... No wie pani co.
Wie pan co, chyba pan pomylił numery.
Nie. Miejskie zacisze, tak?
Tak, ale ja dzisiaj nikogo nie przyjmowałam nowego.
Ale nie, to ja już tu jestem tak z 2-3 dni, coś takiego. I tu normalnie...
A w którym pokoju?
No tu nad umywalką jest taka cyferka 18.
W którym pokoju pan jest?
Bodaj, że jestem w trójce chyba.
Oj, to na pewno pan pomylił numery.
Pomyliłem numery?
No.
Aha. A mam taką sprawę jeszcze do pani. Halo?
Tak?
Czy mógłbym pani soczyste stopy polizać?
Słucham?
Czy mógłbym pani soczyste stopy polizać?
To faktycznie jest pomyłka.
No jak pomyłka? Pytam się normalnie.
Proszę zadzwonić pod numer, w którym pan wynajmuje pokój.
Ale...
Jeżeli pan będzie potrzebował pokoju u mnie, zapraszam serdecznie.
Znaczy, bo tu recepcjonistka powiedziała, że jak się meldowałem na recepcji, że jej się spodobałem i że jest szansa na to, że wpadnie do mnie na noc do pokoju i będę mógł jej stopy polizać i pomasować. I to nie pani mówiła czasami?
Wie pan co? Muszę kończyć.
No,
Także miłego wieczoru życzę.
no ale chodzi to o to, czy jeszcze się odezwać mam do pani, czy nie?
Do widzenia.
Para rozłączyła się. Powiedziała, że alkohol będzie. Gdzie będzie alkohol? Ale gdzie będzie alkohol? Bo ja nie wiem. Dobra, dzwonię dalej. Dobra, mam.
Hotel, bardzo proszę.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Tak, słucham.
Mam taką sprawę do pani.
Tak?
Bo ja tutaj jestem na pokoju.
Którym?
W dwójce.
Mhm.
I tutaj są takie zadziwiające dźwięki obok łóżka, jakby tam mysz była czy coś, bo jak się tak kładłem, buty zdjąłem, to jakby przeleciała mi mysz po nogach tak szybko i takie piszczenie jest, takie jakby gryzła coś w łóżku czy za łóżkiem, nie wiem, w trójeczce.
Ale w którym pokoju? A pan jest chyba w apart hotelu.
W apart hotelu? Nie, no jak w apart hotelu?
Pod jakim numerem?
Trzy, dwójka chyba, czy jedynka.
Ale my nie mamy takiego numeru pokoju.
0, 0, 2 nie ma?
Nie mamy. Nie, to w apart hotelu pan jest.
Aha. A mogę z panią się umówić na noc? Jaka jest pani cena? O kurwa.
Ja proszę. Halo.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Chciałem zamówić pizzę.
Odbierze sobie pan?
No odbiorę, nie ja, ale dziadek przyjedzie na rowerze i odbierze tam.
No bo tak, za 15 minut by była pizza.
No, to on przyjedzie tak za 20 zł, bo za 20 minut, bo teraz deszcz pada i trochę, trochę ciężko będzie mu jechać pod wiatr, nie? Dałoby radę tak za 20 minut, żeby odebrać?
Czyli za 20 minut ktoś będzie, tak?
No, za 20 minut tam dziadek podjedzie. Tylko mam jeszcze takie pytanie do pani, on będzie przed lokalem stał, bo on jest niewidomy. Będzie walił laską tam o drzwi i żeby ktoś wyszedł, szedł i go poprowadził i później odprowadził do drzwi z tą pizzą. Pomógł mu zapakować tą pizzę na rower, nie? Bo on jest niewidomy, ten dziadek właśnie, nie?
Tak, niewidomy jeszcze na rowerze?
No, on jak jedzie, to sobie tak laską macha, gdzie przeszkody są.
Nie wiem, czy, ale to naprawdę tak pan mówi, czy ja nie wiem, czy...
No, przysięgam pani na panią śmierć, że tak.
Dobrze, jaka pizza będzie?
To będzie jedna szefowska.
To nie mamy takiej.
A, to będzie z własnymi składniczkami.
Czyli?
Będzie tak, na podstawie będzie sos czosnkowy, bo na pomidorki mam uczulenie.
Sos pomidorowy, tak?
Tak, bo na pomidory mam uczulenie. Żeby tam nie skapło nawet tam grama tego sosu pomidorowego, bo wtedy się z dziadkiem zadusimy, nie? Bo my jak zjemy kawałek pomidora, to po prostu.
Bez pomidora. Czyli bez podkładu.
No, znaczy sos czosnkowy, żeby był na podkładzie, o.
Żeby na pizzę dać sos czosnkowy jako podkład?
Tak, sos czosnkowy jako podkład będzie.
Tak?
Później będzie tak, serek, dużo serka, żeby się w ustach lepiło, czyli podwójny serek najlepiej, żeby był.
Nie wiem, jak się nazywa. Czyli dodatkowy ten ser, coś jeszcze?
Później będzie tak, proszę pani, camembert.
Nie mamy.
A, to jakiś inny ser jeszcze, bo ja chcę taką ser...
Czyli zwykły ser albo ser feta.
O, to ser feta będzie.
A jakiego jest tam pochodzenia ten serfeta? To jest z kozy, mleczny, z kozi.
Ciężko mi stwierdzić.
Jaki?
Nie wiem, ciężko mi teraz stwierdzić.
Aha, no dobra. To będzie i tak ten serfeta wtedy.
Tak?
Później będzie szynka.
Coś jeszcze?
Pani mi powie, jakiej firmy jest szynka? Beskidzka czy jakaś inna?
Szynka gotowana.
Aha. Pani mi powie jeszcze ten, jest food job?
Tak, mamy kurczaka.
Dobrze, niech będzie.
Tak?
Ale nie, mi nie chodziło o kurczaka, tylko że food job czy jest.
Proszę?
Food job.
Nie rozumiem.
To jest taka jakby no kałamarnica, takie morska, mieszanka.
Nie.
A to frutti di mare nie ma.
Nie, na tą chwilę nie mamy na razie.
Dobra.
Skończyło się.
Pani mi powie, czy jest taki składnik jak rimming.
Czyli?
To jest ten, łosoś.
Nie. Nie mamy.
O kurde, łososia też nie ma. A jakaś inna rybka czy jest?
Tuńczyk.
O nie, tuńczyka to nie.
Tyle mamy.
No dobra, to jeszcze tak. Tego tuńczyka nie będzie. Squirt niech będzie, squirty, pani posypie squirtami.
Nie rozumiem pana.
Papryczki jakieś tam.
Trzy papryczki ostre.
Bo ja przyjechałem z zagranicy i ciężko mi się do polskiego języka przyzwyczaić. To niech będą te squirty wtedy.
Serfeta, szynka, kurczak ma być czy bez kurczaka?
Bez kurczaka.
Bez kurczaka, papryczki i coś jeszcze?
Twista nie ma.
Nie.
Baraniny w sensie.
Nie.
No dobra, to pani powie tak. To będzie wszystko chyba. I jeszcze pomidory pani dołoży.
Dobrze, średnia pizza. Coś jeszcze?
O, pomidorki jeszcze.
Proszę?
Pomidorki pani jeszcze dołoży.
Na nazwisko?
Jeszcze raz pani powie?
Nazwisko, odbiór na nazwisko.
To dziadka podam. Łukasz Łuszkiewicz.
Jeszcze raz?
Łukasz Łuszkiewicz.
Za 15 minut zapraszam.
Czeka pani jeszcze chwilkę. Halo.
Tak?
Czy mogę mieć prośbę jeszcze, żeby ten... No żeby ta pizza była tak mocniej przypieczona, żeby była tak przypieczona na skwar.
My wypiec. Mhm.
Może być?
Wypieczone, tak.
Tak, tak dobrze wypieczona.
Dobra.
I jak ona już się wypiecze, to jeszcze mam taką prośbę, żeby pani ją na stole położyła. I takimi tymi, jak to się mówi. No po prostu pani majteczki ściągnie i tak cipeczką przejedzie po tej pizzy.
Jeszcze raz, bo nie rozumiem.
Pani majteczki ściągnie i tak cipeczką przejedzie po tej pizzy później.
Wie pan co, nie przejmuję to. Do widzenia.
Nie przyjmuje pani? Halo?
O matko. I chuj, będziemy z dziadkiem głodni.
Pytania do rekrutacji
Apteka, słucham?
Halo, dzień dobry.
straszne, 5 złotych.
Dobrze.
Zadzwoń do domu strachów, spytaj się, czy ma szczepienia przeciw.
Chciałem się dowiedzieć jedną rzecz.
Mhm.
Chodzi mi o taką rzecz, że no tam dziadek, mam dziadka tam 80 parę lat. Słychać mnie?
Tak, tak.
Mam dziadka tam 80 parę lat, 82 lata ma, 83 prawie. I dałem mu pizzę do jedzenia z takimi papryczkami. I on zamiast ją zjeść, to te papryczki ściągnął. No może to pani nie uwierzyć w to, ale no po prostu ten dziadek zamiast zjeść tą pizzę, to on zesunął sobie na pletek, bo on chodzi w pampersie. I wysmarował sobie tymi papryczkami, w sensie włożył sobie papryczkę pod napletek i teraz mówi, że go pali. I czy w tej aptece dostanę coś, żeby zneutralizować te pieczenie?
Najprościej to solą fizjologiczną przemyć, bo to są intymne miejsca. I tyle.
Ale to wodą jakąś, czy co tam zrobić?
Solą, roztworem soli fizjologicznej przemyć.
Ale taką kuchenną solą?
Nie, roztwór soli, taki w ampułeczkach, sól do oka to dajemy.
O matko, to nie mam czegoś takiego.
No to trzeba przyjść do nas.
No dobra, bo ja tam 100 metrów mam, to wyślę tam dziadka, może pani obejrzy, co tam trzeba. Nie wiem, nie.
Nie będziemy zaglądać, damy sól, roztwór soli fizjologicznej.
Dobra, to on tam idzie, tak za 20 minut powinien być, bo on tam 100 metrów ma do apteki, to przyjdzie.
Mhm.
Dobra, to dziękuję pani, no do widzenia.
Dobra, dobra. Dziękuję, do widzenia.
Dobra, teraz już mam. Powiem mu, że czy przyjdzie poświecić.
Apteka przy Borowskiej. Dobry wieczór, słucham.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Chciałem poradę taką uzyskać i czy jakieś leki na to są.
Mhm.
Dzisiaj syn był w szkole, miał WF na ostatniej godzinie, o 14 na 7 godzinie miał WF.
Robalini, czemu ja?
I chodzi mi o to, a mianowicie koledzy na WF-ie, jak są takie drabinki do wchodzenia tak na sali gimnastycznej, to po prostu syn mój wszedł na tą drabinę i tam koledzy mu ściągli majtki. Teraz syn jest załamany, siedzi tu u mnie w pokoju, mówi, że oni się śmieją z niego, że on ma stulejkę, że jakiegoś napuchniętego tam ma, no wie pan, prącie, że ma napuchnięte. I po prostu się śmieją właśnie z niego, że ma stulejkę, że to. I o to mi chodzi, że ja nie wiem nawet, co to jest ta stulejka i chodzi mi o to, czy dostanę jakieś tu leki na to w tej aptece.
Znaczy wie pan co, no stulejka to jest niedrożny, tak można powiedzieć, napletek chyba, który się raczej usuwa chirurgicznie.
O matko.
Także na to raczej leków pan nie dostanie. Także to myślę, że z lekarzem rodzinnym prędzej może pan podyskutować, no bo to pewnie w różnym stadium może być.
O ja pierdzielę.
Ale no to nie powinno być nic strasznego, bo to się zdarza u dzieci.
O matko.
Natomiast no jak się z tym obchodzić, to już raczej to już musi być lekarz, który pana poprowadzi.
O matko. O matko. A pan mi powie coś, żeby ułatwić, że tak powiem, oddawanie moczu, bo on mówi, że jak oddaje mocz, to zamiast no, ten mocz wylatywać właśnie tam, gdzie ma wylatywać, to mu tak ta skóra puchnie. Że ten mocz się odkłada do skóry.
Ale wie pan co, no to jest sprawa naprawdę bardziej lekarska, a nie związana z podaniem leku. To jest kwestia anatomiczna, więc to musi pan to raczej z lekarzem przedyskutować, jak postępować w takim przypadku.
Ale jakaś maść. Aha.
No ale ja myślę, że jeśli dziecko już jest na tyle duże, że tam mówi pan, że chodzi po drabince, no to ten problem chyba już od dłuższego czasu powinien być.
Aha. O matko.
No. Także myślę, że to z lekarzem pierwszego kontaktu proszę spróbować załatwić.
Ale o to. O matko. Ale to mi chodzi o to, czy nie można doraźnie tam jakiejś maści mu nasmarować tam stulejkę?
Nie, raczej indywidualnie niech pan tego nie robi, tylko ja no, się dziwię, że teraz dopiero ten problem się pojawia, bo myślę, że on powinien być wcześniej, chyba że tam jakiś stan zapalny się wywiązał.
No bo on mówi dopiero, że teraz się z niej.
Ale to jest cały czas sprawa lekarska. Wie pan, dzwoni pan do apteki, w której no, leków na tego rodzaju schorzenie pan nie dostanie.
No ale te jakieś maści nawet nie ma doraźnie, żeby dać teraz?
Nie, nie, nie. Tutaj, wie pan co, no, zachodzi nieporozumienie, bo jeśli to jest sprawa anatomiczna, no to maść tego nie rozwiązuje.
O matko.
To naprawdę lekarz no, musi zobaczyć, jak to wygląda i ewentualnie ocenić, jakie zastosować leczenie, ale no nie, że pan sobie tam zadzwoni i weźmie sobie pan jakąś maść.
O matko. O matko. O matko. O matko.
No. Proszę to załatwić z lekarzem.
O matko. To mnie teraz pan załamał.
Dobrze?
Dobra, panie. Dobra, dobra, ja się rozłam.
No, to dziękuję bardzo.
Dobra, panie, ja też się rozłączam już, jestem załamany już.
Dobranoc. Ja już czekam do pacjenta. Dobra?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan z Krakowa jest?
Słucham?
Pan z Krakowa jest?
W jakiej sprawie?
W sprawie latarki.
Jaki?
Latarka Nitecore EDC27 albo jakąś inną pan może dać.
Aha, okej. To w sprawie OLX-a, tak?
No tak, w sprawie latarki z OLX-a, no.
No to słucham.
Chodzi mi o to, że ja też z Krakowa jestem, teraz przy samochodzie robotę robię, remontuję samochód. Czy mógłby pan podjechać z tą latarką, ja panu tam Ubera opłacę i mi poświecić?
Dosyć zabawny żart. Nie, to się udało.
Jak żart?
To się udało.
No w sensie ja poważnie mówię.
To znaczy, zajebisty dowcip, natomiast no.
No ale co panu się nie chce, czy co? Ty, rozłączył się skurwysyn. Ale odjebał numer. Ej, chuj się rozłączył i zadowolony jest, ty. Ale mnie wkurwił teraz, bym bo zęby wystawił. Wiesz, że normalnie... Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Do pana Mateusza się dodzwoniłem z OLX-a, tak?
Tak.
Pan jest z Woli Małej?
Duże, a co?
Bo ja jestem z Małej Woli i o to mi chodzi, że ten... Że tą latarką jestem zainteresowany z OPX-a.
A którą? Bo tych latarek wystawiłem tam kilka.
A to może być byle jaka, no. Ja teraz oglądałem tą latarkę E2D Surefire
Mhm.
za 250 zł. O to mi chodzi, że ja jestem mechanikiem i teraz tu robotę mam w garażu.
Mhm.
I chodzi o to, czy by pan podjechał, ja panu tam taksówkę opłacę, żeby mi poświecić, tak do trzeciej będę robił, żeby pan mi poświecił, jak będę robił.
Że co?
No, pan ma latarki, tak? I o to mi chodzi, żeby nie kupywać od pana latarki, to czy pan może przyjechać, żeby poświecić mi tą latarką i później jak naprawię ten samochód, bo wymieniam olej i pompowtryski wymieniam, to pan odjedzie do domu. Halo.
Pan tak poważnie?
No poważnie, a czemu nie? A co pan taki cham jest, że pan odmówi mi tego?
<laughs> Kurde, z kim gadam?
No, mechanik Romek.
A dokładny adres?
Znany mechanik w okolicy, tak powiem.
Nie wiem, i tak czy siak nie mam je tu, bo jestem w Krakowie, więc nie pomogę.
A, to pewnie w chuja pan lecił. Najpierw mówi, że pan jest, a teraz jak poświecić, to nie ma pana, no.
<laughs>
Ja już takie numery znam, że pan w chuja teraz robi. Pewnie pan w domu siedzi pod kołderką, se konika trzepie, a pan mówi, że pana nie ma. Bo do roboty nie ma komu, a samochodami jeździć to jest komu, tak?
Kurwa.
Przyzna pan się szczerze, że panu się nie chce i tak naprawdę pan jest w domu na miejscu. Proszę pana o szczerość. Bóg pana będzie sądził z pana kłamstw.
Czyli pan jest w domu, tak? Rozłączył się.
Dzień dobry.
Pan to wystawił tego, alkomat na OPX-a
Tak?
za 750 zł.
Tak?
Jestem zainteresowany tym alkomatem.
Tak?
Pan z Krakowa jest?
No tak, no. To znaczy, no Tarnów Kraków.
No, ja bym podjechał zaraz się zmierzyć alkomatem, bo nie wiem, czy mogę samochodem prowadzić.
Aha.
Można przyjechać?
No nie, bo on jest do kalibracji.
Do czego?
Kalibracji.
Tak, skalibrujemy na miejscu. Można przyjechać?
No, <laughs> wie pan, no nie można, no bo nie skalibrujemy na miejscu.
No ja no dmuchnę i wykażę, tak? Czy jestem pijany, czy nie, tak?
No nie, proszę sobie przeczytać o kalibracji.
No ale to co, pan sprzedaje nieskalibrowany?
No tak jak napisałem.
A jak to się kalibruje?
No trzeba jechać do takiego zakładu, gdzie robią tę kalibrację i szczegółów nie znam.
O ja pierdolę, panie, to może zepsuty pan sprzedajesz?
Dobra, no to wie pan co, to ja pozdrawiam. Do widzenia.
No, a ja nie pozdrawiam. Pan jest policjantem, bo to jest policyjny alkomat. Dzwonię z OLX-a, widzę, że pan alkomat ma na wystawienie na sprzedaż.
Tak?
Bym podjechał zaraz się zmierzyć.
Słucham?
Pan ma alkomat na sprzedaż, tak?
No i co z tego? To co ja usługi świadczę, mierzenia, nie wiem, o co chodzi.
No bo ja też ze Skierniewic i bym podjechał tam, by pan zszedł i bym się zmierzył. Na szybko.
Ale jak widzisz, się pan zmierzyć chce?
No dmuchnę i ten, i pan mi pokaże, ile wydmuchałem.
Aha, no to pan se jedzie na policję i se pan dmucha, a nie u mnie.
Na policję nie, bo mi prawo jazdy zabiorą.
A no to wie pan, to ja nie jestem od po prostu tutaj robienia komuś pomiarów.
No ale ja sobie sam zrobię, tylko pan mi pożyczy.
No i co jeszcze?
No 5 zł panu zapłacę, tak jak na stacji.
Nie, dziękuję, nie jestem zainteresowany taką sprawą.
To spierdalaj, chamie jeden. No, to spadaj, gościu. Nie chcesz zarobić 5 zł, to nie. Jeszcze do mnie zadzwonisz, będziesz chciał zarobić. To ja powiem wtedy, chuja, nie ma zarobku.
Dobry wieczór, Mirosława Pieńkowa, konsultantka infolinii DSSA. W czym mogłabym pomóc?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja tam wysłałem dziadka do apteki. Tak za 5 minut powinien być, tylko dzwonię informacyjnie, bo on nie potrafi mówić. Chodzi mi o...
O, przepraszam, proszę pana, jestem konsultantem ogólnopolskiej infolinii. Do jakiej apteki pan odesłał swojego dziadka?
Do Łodzi na Ninciarniana 15.
To jakaś sprawa do apteki? Pan ma jakąś sprawę do apteki, tak?
On poszedł do apteki zrobić lewatywę i chciałem poinformować tylko, że on tam będzie za 5 minut jakieś, bo on nie potrafi mówić. Chciałem mu tylko poinformować, że on tam lewatywę potrzebuje, żeby mu zrobić.
A, to proszę pana, zaraz ja spróbuję pana połączyć do apteki z tym tematem.
O, super.
Dobrze, spróbujmy.
Dobrze, super.
Nie wiem, czy apteka odbierze, ale bo zawsze ma pacjentów, ale spróbujmy. Proszę czekać na linii.
Dobrze, super. No odbieraj do chuja ten telefon. No odbieraj do chuja ten telefon. <laughs> To ty, no jaja.
A, dziękuję panu za oczekiwanie. Nie odebrała apteka połączenia, więc tutaj musi sobie pan poradzić w aptece na miejscu.
No tylko, że mnie tam nie będzie, bo to dziadek tam poszedł, nie?
Ja to rozumiem, proszę pana, ale ja nie mam możliwości połączenia z apteką, innych możliwości tutaj nie.
A może pani jeszcze raz mnie Dzwonię w sprawie fotela za 310 zł z OLX-a.
Dzień dobry. O. Jezus, a która jest godzina? Co pan tak późno dzwoni?
22:04. A co pani śpi?
No prawie. <clears throat> Możemy rozmawiać, słucham bardzo.
To o 22 już pani śpi?
No jasne, jutro trzeba rano wstać do pracy.
No a z mężem pani się nie kochała przed snem?
No jeszcze nie.
No to pani już zasypia, a mężu pani nie dała nawet, no to będzie zły facet.
Dobra, będę blokować pana numer telefonu. Pan poważnie czy na żarty?
Nie, nie, przepraszam. Przepraszam.
No, no,
W sprawie tego fotela dzwonię, to o to mi chodzi.
no.
310 zł, czyli za 300 zł bym mógł go zabrać i nawet teraz mogę przyjechać po niego.
Tak?
No.
Nie, no dzisiaj jest za późno, może pan jutro podjedzie.
A no tak, no w sumie jutro, bo jeszcze muszę sprawdzić ten fotel dokładnie, to lepiej przy świetle oglądać, nie?
Oczywiście.
Pani mi powie, jutro tak o 18 by pasowało, żeby podjechać?
Może być, tak, może podjechać.
Bo tam o 18 mój serial leci w telewizji, to bym se obejrzał ten serial u pani właśnie na tym fotelu. On do 18:45 leci, policjantki i policjanci na Polsacie o 18.
Nie ma problemu. Jak się pan dogada z moim mężem, możecie sobie sami oglądać. Proszę bardzo, nawet się we dwójkę zmieścicie.
Nie ma problemu. Nie ma problemu, ale no jak, ale jak we dwójkę, jak to jest na sprzedaż, mój będzie fotel już.
No. No tak, że się przed zakupem, to pan sprawdzi, czy da się we dwójkę usiąść swobodnie.
Ano w sumie tak. A pani mi powie jakieś tam przekąski, jakąś tam kolację, by już.
Mnie nie będzie niestety, więc trzeba będzie sobie samemu poradzić.
A nawet pani nie rozgrzeje jakiejś tam pizzy familijnej do serialu czy coś?
Nie, ja nie jestem od takich rzeczy, proszę pana.
A to pani
Dobra, bo ja już spałam, na poważnie. To jutro, jak pan potwierdzi, że pan chce, to wyślę panu adres i może pan podjechać.
No pani nie No pani na pewno jeszcze nie spała, bo pani ma taki rozbujany głosik, jakby pani coś innego robiła.
Nie wiem, czy wie pan co, a jeszcze raz taki głupi żart, ja nie będę pana poważnie traktować.
A może tam pani jakieś fiku-miku robiła, ja przeszkodziłem, bo pani taka zadyszana, może pani jakieś przysiady, przyskoki robiła na facecie?
Dobra.
Halo?
Halo, witam.
Tak, dzień dobry.
Sprawę mam.
Tak, tak.
Tu w parkingu podziemnym numer od sąsiada dostałem. Mój kolega tam panu w samochód wjechał. Mogę to wziąć na siebie, bo on bez prawa jazdy jechał.
Jeszcze raz, w Forda, tak?
No.
Okej, dobra, pan jest tam to zaraz na miejscu.
No, w parkingu podziemnym jesteśmy.
Dobra. I jakieś tam silna szkoda?
Tylko Jeszcze raz?
Jest silna szkoda?
Lusterko urwane i drzwi tam, gdzie pan wsiada od kierownicy, całe wgniecione są. I on jeszcze później się wycofał, jeszcze w bagażnik panu walnął.
Mhm. Aha. Dobra, to ja zaraz podjadę za jakieś 15-20 minut. To pan...
Tylko jeszcze mam sprawę do pana, bo to mój kolega Ukrainiec bez prawa jazdy jechał, bo mu w parkingu podziemnym dałem pokierować i na mnie, żeby to zrobić. Że to ja zrobiłem, nie?
Mhm. No ja, proszę tam zostawić na miejscu, ja zaraz podjadę do miejsca.
Da radę? Nie no, żartuję, nie poznałeś po głosie? Halo?
Kto to?
No, nie poznałeś po głosie, żartuję przecież.
Nie, nie poznałem.
Nie jedź specjalnie, bo se jaja robię, no. Także od razu ci mówię, nie jedź nigdzie, bo se jaja robię, nie?
A że kto to?
No nie poznałeś po głosie?
No nie.
Kurde. No kiedyś cię Uberem wiozłem. Halo?
Nie, nie wiem, nie wiem, to proszę powiedzieć.
Nie znasz Henryka?
Henryka nie.
Nie no, żartuję, nic tam ci się z autem nie stało, mnie tam nie ma nawet. Na OLX-ie po prostu znalazłem to ogłoszenie twojego auta i jestem chętny, żeby kupić, nie?
Okej, dobra, a w którym pan mieście jest?
Ja jestem, proszę pana, z Warszawy, ale podoba mi się ten samochód i do Szczecina specjalnie bym podjechał po ten samochód.
Mhm, okej, dobra, no to wtedy.
Bo te LEDy mi się w środku podobają, co pan tutaj ma. Licznik mi się podoba, widzę, że ekran jest. Pan mi powie, tam kamery cofania są w tym aucie?
Tak, jest tam kamera cofania.
No i pięknie. A tam z ceny byśmy coś zeszli, na 45 tysięcy na przykład?
No, możemy negocjować przy aucie. No i też płatność, rozumiem, że całą kwotę pan może zapłacić.
Tak!
Okej, dobra, no to możemy spotkać się tam przy aucie. Czy dałby pan jutro radę przyjechać tam?
No jutro tak o 16 bym podjechał wtedy, nie?
Dobra, no to jutro o 16. Nie wiem, przy jakimś, nie wiem, w centrum handlowym możemy spotkać się.
No i w parkingu podziemnym jakimś najlepiej obejrzeć i... Dobra, to będę się kontaktował wtedy, nie?
No, dobra. To proszę tam zadzwonić o jakiejś 13.
Dobra, dzięki,
Jest.
Dobra, o 13 zadzwonię potwierdzić termin i będziemy się kontaktować, nie?
Okej, dobra, dobra, to dziękuję bardzo.
Dobra, no na razie. Ej, ja mu powiedziałem, że to żart, bo mi go szkoda było, że on by zapierdalał chłopie specjalnie tam.